Siemanko, jestem Szymon i witam was w kolejnym odcinku. Jest WAR Robots. Tak, czy my już możemy to kupić, bo ja też nie pamiętam, ile kosztował tamten robot. Gdzie ten, nie? Nie, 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 nie ten. Dobra. To dajemy do bitwy. Właśnie, tak. Do bitwy i gramy. No. A poza tym też będę, nie wiem, może z jakiejś gier nagrywać na komputerze. Ale to zależy, tak. No, zależy, zależy. To oni mają tylko trzech. Widzicie to? Tu. O, wszystkich nie ma. No proszę do nas dołączyć ktoś. Halo. Niech ktoś do nas w końcu dołączy. No hej. No. Hello. Hello, hello, menu, menu. Może z CS-a nawet. Może z CS-a nawet. Może z CS-a. Oczywiście na komputerze, tak? Bo na telefon nie ma. Znaczy ja miałem coś podobnego, ale to usunąłem, bo mi się nie podobało, bo tam... No. Nie wiem, jakby się okazało jakieś takie dziwne, tak? Za łatwo. No to jest tak, że tam to był ten Special Force i tam jedynka to było tak, że nie dało się online grać, a dwójka to było tak, że się dało 11 z kimś online, bo jeszcze to były boty tam. Ogólnie, ale się okazało w dwójce, że przestawia się i sam, patrzcie, tak jak teraz mam, tak, tutaj mam na przykład tamtego, tak, tamtego rozwaliłem i nagle mi się przestawia na przykład na tego, o, i zaczyna walić, tak? Samo strzelało po prostu z siebie, znikąd. A w jedynce Co tam było w jedynce nie tak? No właśnie, w jedynce bardzo lagowało. Poza tym nie wiem, ale jakoś tak strasznie dziwnie, tak dziwnie się grało, wiecie? Ten celownik tak szybko łaził i nie dało się wycelować dosłownie w chłopa, nie? No. Ale no, usunąłem i na szczęście nie będzie z tego odcinków. I bardzo się ucieszę. Tak. No właśnie, więc tak. I powiem wam, że bardzo się cieszę. Dobra. To jest dosyć niezła kampa. Ty patrzcie, czekaj. Tu nie za bardzo, ale... Nie, to fajne, że ja mogę strzelać tu. Stąd, nie? Chociaż wiecie co? Chociaż mógłbym się też tu ustawić. I tu też się da strzelać. Mi się też wydaje, że... Patrzcie, ja sobie tu mogę kliknąć na dół. Widzicie? <clears throat> To jest taki pyk do góry. O. Pyk. Pyk. No. Oczywiście zostaw łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Halo, no zostaw mnie. Widzicie, co za ludzie tutaj, tak jakby co za gra jest online. No. Poczekaj. Tego nie dam rady, ale...
Tak. Jakby to nazywam się w tej grze ogólnie Pak 7 Leon. To gdybyście mnie spotkali, to żebyście wiedzieli, że to ja. Może by się jakiegoś widza udało znaleźć, tak? I my bardzo bym się ucieszył, gdyby dodali takie, że się da jakoś pisać do siebie. To by naprawdę bardzo ułatwiło. Byście na przykład napisali, a to ja i ten. Nie. Byśmy sobie razem popikali. Tu trochę dotrwali. Oh shit. No, mocniejsze działo. O, widzicie? Tak, tak. No. Tak. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodoba. No. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Dobra, witam po przerwie. Tak. Myślę, że jeszcze jedna bitwa i to. Jeszcze jedna bitwa. Ej, po prostu tak. No. Mogła być lepsza mapa. Powiem wam. Zdecydowanie. No. No. No.
No. Dobra. Mamy przewagę. Gdzie jeszcze? Gdzie tu się da wejść? Sobie zeszczał. Halo. Nienawidzę tej baby. Ja jej strasznie nienawidzę. Tak, i teraz obiecuję wam, że będzie jeszcze choćby jeden odcinek dziennie. No chyba, że nie będę miał czasu, ale powinien być. Tak. Choćby 3 w tygodniu powinny być. <laughs> No. Ale to tak dziwnie szczerze. Tam jest Boa. Boba. Bobix chyba. Jeżeli w to gracie, to możecie napisać i napisać, który macie level i jakie roboty macie. No. Myślicie, że to dobra kryjówka? To poczekam sobie tutaj. Oh, shit. Kto we mnie strzelał? A to im się nieźle złożyło. Koledzy albo nie wiem.
Co ty włączył pauzę? Pięknie. <laughs> Akurat mi wystarczyło. Bo czasem jest tak, że nawalacie we dwóch i już ostatni pocisk. I ci się kończy amunicja. Nie. Wtedy jest naprawdę niefajnie. 13 minut już nagrywania. No. Dziękuję. <laughs> Dziękuję. Dwa razy pod rząd, jeszcze jeden. Nikt nie może nikogo zniszczyć. Nikt. Kto ma mało życia? Nikt. Ja mam mało życia. No. I... Raczej jednym działkiem go nie pokonam. A skończy się to tak. Właśnie. I patrzcie! Nie obrócił się. Po prostu się nie obrócił. Co za cham. To był najlepszy pomysł, ale nie wyszedł. <laughs> Czekaj, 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 czekaj. Dobrze. Nie ruszaj się, koteczku. Porażka. Przeciwnik przejął kontrolę nad terytorium, a byłem drugi. Ja chcę tego robota. Ja chcę tego robota. Dobra. No. Zrobię pauzę, trochę pieniędzy pozbieram sobie i do was wrócę. Dobra. To widzimy się po przerwie, tak? Dobra, witajcie po przerwie, teraz zagramy sobie muzykę. Czekajcie.
Koniec, dziękuję. Dobra, wracam po przerwie. To na tyle w tym odcinku, bo nie... No widzicie, trochę uzbieram pieniędzy, ale teraz już kończę. Pa. Do usłyszenia, pa, nara i cześć i nieważne.